Odbudowy Ukrainy nie ma i nie będzie. Do czasu. Do czasu zakończenia wojny. Jak się wojna skończy, to ruszy to pełną parą, ruszą inwestycje platformowe, e, takie jak Bank Światowy czy Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju oraz inwestycje imperialne Niemcy, Francuzi, Amerykanie, Koreańczycy, Japończycy. Polskim firmom będzie bardzo trudno się tam przebić e, i do jakichś BlackRock czy jakichś innych wielkich e, funduszy. Dlatego trzeba stworzyć własny bank inwestycyjny z siedzibą w Warszawie, zaprosić do tego banku Skandynawów, kraje Europy e, Środkowej, e, może Amerykanów, gdyby chcieli, i stworzyć taki bank z siedzibą w Warszawie, który finansowałby e, polskie inwestycje średnie, mniejsze. Nie musi to być wielki fundusz. Wydaje mi się, że kapitał startowy takiego funduszu to mógł wynosić miliard dolarów, to plus to, co dorzucą nasi partnerzy. E, trzeba to zrobić teraz. Jak ruszy odbudowa, będzie już za późno. Jeżeli ktoś jest zainteresowany biznesem na Ukrainie dzisiaj, czyli handlem lub przygotowywaniem się do inwestycji, niech się skontaktuje z nami. Jesteśmy bardzo kompetentni w tym obszarze, mamy biuro w Kijowie, dobre kontakty wśród administracji, wśród biznesu. Chętnie pomożemy tam zaistnieć teraz lub przygotować się do przyszłych inwestycji.